Siema, ja jestem Adi. Dzisiaj witam was w konkursie o piłkarzach. Będzie to test na punkty, zobaczymy, kto wygra. Wymyślił go pan po kamerze, czyli Wiku. Ze mną jest Karol, który będzie robił test. Pierdzący pan, możesz go pokazać.
Widownia!
I jeszcze pan najmłodszy, który się schował. No i łapka, subik i dzwonek. A my lecimy do testu.
Dzień dobry, ja z Gdyni przyjechałem robić quiz. Mam na imię Karol i tak się podpiszę. A napiszę, nie wiem, Karol może być. O, drukowanymi mu napiszę. Pierwsze pytanie. Ile lat ma Neymar 2019 rok? A24, B28, C27 i D29. Pewnie C, bo tak źle napisał, że tak musi to być. Albo nie, no D, B napiszemy. A drugie pytanie, który z tych piłkarzy nie jest lewonożny? A. Jon
Vertonghen.
Vertonghen, B. Juan Mata, C. Romelu Lukaku, D.
Luka.
Wszyscy z wymienionych tutaj piłkarze są lewonożni.
Wymienionych.
A że ortografia leży? Juan Vertonghen, Juan Mata, Romelu Lukaku. Ten jakiś czarnuch pewnie, nie ten. Nie coś. A nie jest lewo. A nie, no to dobrze, dobrze. Znaczy. Trzecie pytanie z.
Jakim? Z jakim numerem?
Jakim numerem na koszulce grał Zbigniew Boniek za czasów gry w Juventusie Turyn? A. 11, B4, C7, D69. Będzie odpowiedź C7. W którym roku Messi dołączył do Barcelony? A. 1999, 19, B. 1997, C. 2000 rok, D. 2001. To będzie odpowiedź C. 2000 rok. To jest piąte pytanie.
W jakim miesiącu?
W jakim miesiącu urodził się Messi? A. Grudzień, B. Marzec, C. Czerwiec, D. Wrzesień. 6. Ile lat ma Cristiano Ronaldo? Co to kurwa pytanie tylko o wiek? 36! Kurwa. Siódme pytanie. Do jakiego klubu dołączył Cristiano Ronaldo w 2003 roku? A. Sporting. Sporting?
CP Sporting.
A. CP Sporting. B. Real Madryt, C. Manchester United, D. Do żadnego z podanych. Oczywiście, że do jakiegoś D. Real Madryt, B znaczy się. Ósme pytanie. Kiedy do klubu PSG dołączył Kylian Mbappé? Co to kurwa jest?
A
Czekaj, bo się oka nie złapała. O.
2 lipca 2017, B. Kurwa, który? 1 lipca 2018. C. 3 sierpnia 2018 do 19 lutego 2018. A spierdalaj, 3 sierpnia. Dziewiąte pytanie. Ile lat ma Eden Hazard? Kurwa. Kurwa, takiego pytania nie było jeszcze.
Zaznaczaj.
Kurwa mać. Jeden punkt się należy. Dziesiąte. Za ile milionów Pogba odszedł do klubu Man United?
Doszedł.
No kurwa, chuj tam. 100? To ile jest? 64?
165.
Za 105. Nie żartuję, za 110.
Dobra.
Dziękuję, kurwa mać. Co to za pytanie, tylko o wiek są?
Teraz ja zacznę ten oto fajny quiz.
Podpiszę się.
Okej. Ile lat ma Neymar? O kurwa. To będzie raczej to. Nie. Mogę zmienić? Mogę.
Tak, możesz.
Na to. Który z tych piłkarzy nie jest lewonożny?
Nie musisz na głos czytać.
Który nie jest lewonożny, tak?
Tak.
Nie jest lewonożny. O kurde. Stawiam na to. Nie, zmieniam. <laughs> Znowu zmieniłem. Z jakim numerem na koszulce grał Zbigniew Boniek za czasu gry w Juventusie Turyn? To może być naprawdę ciężkie. 11, A11, B4, C7, D 09, 69.
69.
Stawiam na odpowiedź A11. W którym roku Messi dołączył do Barcelony? To może być ciężkie pytanie.
Jest nawet trochę ciężkie.
Jest nawet ciężkie, no. Muszę się zastanowić. Stawiam na to. Mogę się pomylić. W jakim roku Messi ma urodziny? A tu nie ma...
W którym miesiącu?
W którym miesiącu?
Nie ma odpowiedzi.
I mam napisać, tak?
No.
No to zgaduję, że to sierpień. Mogę się pomylić, ale zgaduję cokolwiek. Ile lat ma Cristiano Ronaldo?
My bad.
Do jakiego klubu dołączył Cristiano Ronaldo w 2003? To. Ile lat ma Eden Hazard? Niech będzie, że to. Nie, zmieniam. Na to. Za ile milionów złotych Pogba... Złoty? <laughs> Pogba doszedł do klubu Man United?
Niech będzie. A ja mam pierwsze miejsce, ten mi trafił.
Ponieważ Karol
Aż się napije jego picia, albo wyjebie to.
Karol na
Pierwsze miejsce 5 punktów, ten ma 0.
0 punktów na 10, a pan Pladik
5 punktów.
Na 10, bardzo dobrze poszło.
Dziękuję.